Gotujemy wodę na makaron. Wody niedużo, tak troszkę więcej jak jedna trzecia takiego garnka. Stawiamy i czekamy, żeby się woda na makaron zagotowała. A rosół stawiamy sobie na drugim palniku. Niech się też grzeje do zagotowania. Oto mamy przygotowany wstęp do naszej roboty. Jakaś satelita w tej wodzie pływa. To trzeba ją wyłowić. O, jest. Męt społeczny się jakiś zawieruszył. Ale nic się nie dzieje. Do zupy pomidorowej makaron taki o sobie użyjemy. Prawda, takie rurki takie. Tak. No, woda się już gotuje, prawda? To bierzemy makaronu na dwie osoby, to biorę jedną taką garstkę, drugą, no i trochę jeszcze troszkę, tak, na dwie osoby, na dwóch chłopów. Tak, teraz posolimy sobie ten makaron, który się zaczyna gotować. Tak, jedną trzecią łyżeczki wsypię, może jeszcze ciutkę na czubek łyżeczki, tak. Tak. I teraz sobie owo pomieszamy, tak, ten makaron. I on niech się gotuje. Rosołek, który się gotuje na mniejszym ogniu, też pomieszamy. Rosołu nie przyprawiamy, ponieważ już jest przyprawiony. Rosół był przyprawiony tak, żeby dobrze smakował.
Wczoraj była niedziela, to był rosołek, a dzisiaj jest poniedziałek, to będzie zupa pomidorowa. Prawda, tak. Makaron nie musi się gotować na takim pełnym ogniu. Niech on sobie tu na mniejszym się gotuje, a rosół sobie na większy weźmiemy ogień, po to, żeby zaraz zrobić z tego zupę pomidorową. Makaron często mieszamy, żeby się nie poprzyklejał do dna garnka i żeby się nie poprzypalał. Tak. Rosołek moment, bo już zaczyna buzować, to sobie przygotujemy teraz słoiczek, bierzemy. Wlewamy zimnej wody, nie ciepłej, tylko zimnej. No tak, jedną trzecią mniej więcej słoika. I tutaj mamy koncentrat pomidorowy. Dajemy w zależności od tego, ile rosołu. Tu rosołu mam pół. O tak, o tak pół mniej więcej tego garnka jest rosołu. No to tak, żeby ta zupa była taka dosyć konsystencjalnie zagęszczona, nasycona tym pomidorowym koncentratem. Mam tutaj jeszcze ciutkę śmietanki, to ją wleję. Te. I nową śmietanę otworzę i też wleję. Ile śmietany wlewamy? Nie żałujemy. Nie żałujemy śmietany. Wlałem ile? Prawie pół tego. Zważywszy na to, że tu się rozszerza, no to pewnie pół wyjdzie. No. Nie żałujemy, tak mówię. I mąki damy pół takiej, o takiej łyżeczki, pół. Tylko po to, żeby związało dobrze się wszystko w tej zupie. I wtedy szukamy zakrętki takiej do tego słoika, przez którą woda nie przenika. Sprawdzamy sobie, czy się dobrze dokręca. Dobrze się dokręciło. I mieszamy wszystko. O, rosół już buzuje. Zmniejszam. Buzuje jak szalony. Wszystko tu mieszam. Tu mi nic się nie wysypuje, nie wylewa. Tak.
Wymieszałem, no może jeszcze trochę, tylko żeby ta mąka się dobrze tam... O, tak, tak. Radośnie mieszamy, ile sił mamy. I wlewamy. Tak, wlewamy. Możemy jeszcze troszkę tutaj wody, odrobinkę dolać i ten słoik jeszcze wypłukać. Tak. I teraz zwiększamy ogień na full i mieszamy. Ogień zwiększamy i zupę mieszamy. Tak, po ściankach tu widzę przyprawy się troszkę tak jakby poprzylepiały, to sobie zgarnąłem. I teraz mamy tutaj już zupkę prawie gotową. I teraz, aha, jeszcze ten makaron też, on się gotuje tutaj, mieszamy. Czy makaron jest ugotowany, czy nie, jak już widzimy, że jest taki nabrzmiały i biały, to widać po wyglądzie. Na razie to surowy jest jeszcze, widzę, ale jak on nabierze takiego mięsistego, białego koloru i struktury takiej swojej miękkości nabierze. <laughs> Ciekawy sposób na sprawdzenie, czy makaron jest ugotowany. Jeden klusek bierzemy i rzucamy na ścianę. Jak się przyklei, to znaczy, że makaron dobry, ale ja to raczej kosztuję. Musi się trochę pogotować. Tak w sumie z piętnaście minut taki makaron. Zawsze na opakowaniu piszę, ile się gotuje. Wrzucamy do wrzącej wody makaron i tyle, ile tam jest napisane na opakowaniu, to tak długo gotujemy. Zupę też mieszamy, nie zapominamy. Tak. Ona moment zaraz dojdzie. O, widzę po widoku, że coś niesłona. To trochę Maggi dodam. W tym momencie. Wcześniej nie dodawałem, tylko i pieprzu. Tak.
Soli nie dodaję, bo słony był rosół. Chociaż dodałem wody, która jest z kranu była i niesłona, no to pewnie będzie niesłone, ale to się dosoli w talerzu. Żeby za dużo soli nie wsadzić i nie przesadzić. O, już się gotuje powoli. Zaczyna się gotować. Tak, już, już wyraźnie się gotuje. No to teraz zmniejszam ogień. No i tak trzy minuty do pięciu minut niech się pogotuje. I zupa będzie gotowa. Makaron będzie gotowy. Odcedzamy makaron. Nakładamy na talerze, zalewamy zupką i jemy ze smakiem. I zupkę mamy już gotową. Smaczna i zdrowa zupka pomidorowa. Czy zdrowa? No chyba zdrowa, bo jeszcze zupy chorej nie widziałem. Człowieka chorego to widziałem, ale zupy chorej to w życiu nie widziałem. Smacznego.